Raz, raz, jeden. Słuchajcie, kochani, ja przypominam, za 15 trzecia wyjeżdżamy do Korowodu. Chciałbym tylko takie organizacyjna sprawa, jeśli chodzi o wyjazd do Korowodu. Pierwszy pojedzie samochód, ten nasz Golf, potem pojadą trajki. Tak byśmy chcieli, słuchajcie, jak ktoś tam się gdzieś nie załapie, nie zmieści z przodu, to nie będzie żył otwierał, nie? Ale chcielibyśmy po prostu, żeby najpierw pojechały za Golfem naszym, tym obciętym, pojadą trajki i potem reszta motocykli. Słuchajcie, przejeżdżamy dwa razy. Jeśli ktoś nie da rady, bo to będzie, widzicie, pogoda piękna, to po prostu urwie się w trakcie i zjedzie sobie tutaj, ale staramy się, żeby te dwa razy przejechać, nie? I wracamy tutaj i resztę planu to już potem z górki będziemy tutaj na bieżąco podawać. Także w tej chwili mówię, za 15 trzecia gdzieś będziemy wyjeżdżali i chcielibyśmy, słuchajcie, żeby było bezpiecznie. Ja nie będę mówił, czy w kasku, czy nie, nikogo nie zabiją pewnie, bo nie pojedziemy poza miasto, tylko tu koło zegara. Ale jeśli ktoś wie, że jeszcze jest wczorajszy, może łbem walnąć o asfalt, to niech lepiej czapkę założy, nie?